Cześć, dziś na stole podróż w odległe galaktyki, czyli Samsung Galaxy S, Samsung Galaxy S siedem oraz Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden. W ramach dzisiejszego odcinka będę chciał przejść z Wami przez sentymentalną podróż po flagowej serii S Samsungów Galaxy. W ramach dzisiejszego odcinka chciałbym zaprezentować bazowe modele, nieco przyjrzeć się ich funkcjonalności, omówić, porównać i pokazać, jak na przestrzeni lat ewoluowała seria S. Zapewne zastanawiacie się, jakaż ta usterka trapi te telefony. Otóż w przypadku S dwadzieścia jeden na szczęście ten telefon jeszcze działa bez żadnych usterek. Jest to mój codzienny telefon. Zastanawiałem się i nadal zastanawiam się nad zakupem nowego telefonu, ale jeszcze nie wiem, kiedy to nastąpi i postanowiłem nie wstrzymywać się z nagraniem odcinka, ponieważ może to nastąpić za miesiąc, za pół roku, za rok. W sumie fajnie byłoby, aby pojawił się czwarty telefon, ale z drugiej jednak strony mamy do czynienia od kilku lat ze stagnacją na rynku smartfonów i wydaje mi się, że zmiany, jakie zaszły między serią S dwadzieścia jeden a S dwadzieścia cztery chociażby, nie są tak duże jak na przykład między pierwszą generacją a siódmą, czy siódmą a jedenastą. Wracając do usterek, niestety S siedem nie jest wolny od problemów. Leżał już kiedyś u mnie na stole i był naprawiany. Wymieniałem w nim baterię. Co ciekawe, chyba wymieniłem na wadliwą, na używany egzemplarz, tak mi się wydaje. Bateria miała być nowa. Co ciekawe, ta nowa bateria działa o wiele gorzej od poprzedniej, która puchła. Telefon ma problem z pojemnością i bardzo szybko gubi baterię przy wysokim obciążeniu, nawet gaśnie. Co do S pierwszej generacji, tutaj mamy problem z niedziałającym głośniczkiem do rozmów. W ramach dzisiejszego odcinka nie będę naprawiał tych telefonów. Na pewno na jeden z następnych odcinków trafi S pierwszej generacji, a co z S siedem? Hmm. Mam nadzieję spróbować go Naprawić troszeczkę chałupniczymi sposobami, spróbować zregenerować tą baterię, o ile się da. Jeśli nie, być może trafi na stół. Przejdźmy zatem do porównania wszystkich telefonów. Omówmy je trochę wstępnie. S, bądź jak kto woli S jeden, ale tak naprawdę oznaczony jako Galaxy S, a konkretnie jako G T i dziewięć tysięcy. Ten Samsung pojawił się na rynku w dwa tysiące dziesiątym roku wraz z zainstalowanym Androidem wersji dwa jeden, który później został zaktualizowany do wersji dwa dwa. Omawiany dziś egzemplarz posiada zainstalowaną ostatnią wersję Androida, czyli dwa dwa. S siedem trafił na rynek w dwa tysiące szesnastym roku wraz z Androidem sześć, który został zaktualizowany do wersji osiem. Tutaj również mamy do czynienia z wersją osiem zero. S dwadzieścia jeden trafił na rynek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wraz z Androidem jedenaście. Ostatnia aktualizacja to Android czternaście i na nim jest ona zainstalowana. Samsung S pierwszej generacji został wyposażony w wyświetlacz o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Jest to wyświetlacz czterocalowy, który daje nam zagęszczenie pikseli dwieście trzydzieści trzy piksele na cal. Co do Samsunga S siedem, tu mamy do czynienia z wyświetlaczem tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli. Jego wielkość to pięć przecinek jeden cala i uwaga, pięćset siedemdziesiąt sześć pikseli na cal. Co ciekawe, w przypadku Samsunga S dwadzieścia jeden mamy do czynienia z większym wyświetlaczem, największym w tym zestawieniu, czyli sześciocalowym, do-, konkretnie sześć przecinek dwa cala, ale mniejszą rozdzielczością niż u poprzednika, czyli tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli i również z mniejszym zagęszczeniem pikseli, czyli czterysta dwadzieścia cztery piksele na cal versus pięćset siedemdziesiąt sześć S siedem. Możecie zauważyć, że S dwadzieścia jeden jest, posiada ekran bezramkowy i aparat jako oczko umieszczone w górnej jego części. S pierwszej generacji wyposażony został w pamięć RAM o pojemności pięćset dwanaście megabajtów, osiem gigabajtów na dane, które możemy rozbudować o kartę pamięci microSD.
S siedem posiada cztery gigabajty pamięci RAM oraz trzydzieści dwa gigabajty pamięci na dane, które można rozszerzyć o karty microSD. W przypadku S dwadzieścia jeden dostępne były dwa warianty. Ja tutaj mam na stole ten z mniejszą pamięcią, e, na pliki, czyli sto dwadzieścia osiem gigabajtów, ten wariant dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Wersja mocniejsza i pamięć RAM tu w tym przypadku osiem gigabajtów. Tego telefonu, pamięci tego telefonu nie można było rozbudować o karty microSD. Procesory dosyć dziwnie oznaczone w przypadku mm, generacji pierwszej, Samsungowe S pięć P C sto dziesięć, przynajmniej takie informacje udało mi się znaleźć. Taktowanie procesora jeden gigaherc, jeden rdzeń. W S siedem mamy do czynienia z Exynosem osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt o taktowaniu dwa przecinek trzy gigaherca i ośmioma rdzeniami. W przypadku S dwadzieścia jeden mamy do czynienia również z procesorem ośmiordzeniowym, jest to Exynos dwa tysiące sto o taktowaniu dwa przecinek dziewięć gigaherca. Dwa pierwsze telefony zostały wyposażone w port do komunikacji oraz do ładowania micro U S B. Ciekawostką w S C jest to, że telefon posiada taką fajną zasówkę, którą można zamykać, a S dwadzieścia jeden, jak i kilka wcześniejszych modeli, posiada port U S B C. S pierwszej generacji posiada klasyczny port na stare karty SIM. W przypadku S siedem i S dwadzieścia jeden mamy do czynienia już z kartami najnowszej generacji, czyli micro SIM. Jak tutaj zdjąłem już klapkę, warto też wspomnieć, że S pierwszej generacji jest jedynym z telefonów na stole, które miały wymienne baterie, można było te baterie wymieniać. Oba modele niestety zgodnie ze sztuką w cudzysłowie postępu tej możliwości się pozbyły. Przejdźmy do aparatów. S pierwszej generacji posiada frontową kamerkę o rozdzielczości V G A, czyli sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Tylny aparat, który zastosowano tutaj, posiada rozdzielczość pięciu megapikseli. Telefon pozwala na nagrywanie wideo maksymalnie w rozdzielczości H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. S siedem został wyposażony we frontową kamerkę o rozdzielczości pięciu megapikseli i tylną o rozdzielczości dwunastu megapikseli. Telefon pozwala na nagrywanie wideo maksymalnie w rozdzielczości cztery K. Oprócz kamerki zastosowana tutaj została również dioda doświetlająca, której nie znajdziemy w S pierwszej generacji. Oprócz tego tuż pod diodą możecie zauważyć pulsoksymetr. S dwadzieścia jeden wyposażony został aż w cztery aparaty. Frontowa kamerka to dwanaście megapikseli. Z tyłu mamy obiektyw szerokokątny o rozdzielczości dwunastu megapikseli, teleobiektyw o rozdzielczości sześćdziesięciu czterech megapikseli, a także portretowy o rozdzielczości dziesięciu megapikseli. Tu telefon pozwala na nagrywanie wideo maksymalnie w rozdzielczości osiem K. I tu również znajdziemy diodę doświetlającą. W pewnym momencie Samsung zrezygnował z implementowania pulsoksymetrów w swoich telefonach i tu, jak i kilku wcześniejszych generacjach już go nie znajdziemy. Jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj do czynienia z podstawowymi wariantami tych modeli. W przypadku S pierwszej generacji pojawił się jeszcze wariant z plusikiem, który miał swoją premierę nieco później, posiadał nieco lepsze parametry, ale różnice nie były zbyt wielkie, nie warto się w nie zagłębiać. Naprawdę tych wariantów było dużo, na przykład w przypadku S siedem mieliśmy do czynienia z wariantami Edge. Były one dostępne zarówno w wersji S sześć, jak i S siedem. Wyróżniały je zaoblone krawędzie. Wraz z tymi modelami dostępne było również menu krawędziowe, które nie pojawiało się w standardowych wersjach. W pewnym momencie trafiło do wszystkich galaktyk. S plusy z reguły były wariantami nieco mo-, mocniejszymi od wersji standardowych. Dostępne są, jak na pewno wiecie, również różne wersje pamięciowe. S plusy w niektórych wariantach posiadały nieco większe ekrany. W przypadku pierwszej generacji ekran był dokładnie taki sam. Skoro już jesteśmy przy innych wariantach S-ek, warto wspomnieć niestety tylko pokrótce o modelu S cztery Zoom. Mam nadzieję, że trafi on kiedyś w moje ręce. Jest to dosyć rzadki i niezbyt łatwo dostępny model. Cechuje go odstający wielki obiektyw, który pozwala na dziesięciokrotne optyczne zbliżenie obrazu.
Jak już wspomniałem, były dostępne różne warianty S-ek, w tym między innymi seria S dziesięć E. Właściwie E pojawiło się tylko w przypadku S dziesięć. Telefon był nieco uboższy, jeśli chodzi o parametry. Wydaje mi się, że jego kontynuacją jest seria Fan Edition. Telefonów w bardzo przystępnej cenie, nieco gorzej wyposażonych. Często te telefony, stosunek ceny do tego, co oferują, są bardzo, bardzo konkurencyjne na rynku. Mówiąc o flagowych galaktykach, nie sposób pominąć serię Note, która swój początek miała rok później od Galaxy S, co wpłynęło nieco na rozbieżność w numeracji, czyli Note jeden pojawił się wraz z S dwa. Ta numeracja została wyrównana w momencie wydania Galaxy Note'a siedem, który był dosyć niefortunny, jeśli chodzi o baterię, trudny temat. Był to dosyć wybuchowy telefon. Nie wracajmy do tego tematu. Nie można było wprowadzać go na pokład samolotu. Stanowił zagrożenie. W pewnym momencie seria Note została wchłonięta przez serię S i oznaczona jako Ultra. Konkretnie od wersji S dwadzieścia. Jak wiemy, nie mamy już za sobą dwudziestu czterech generacji Samsungów Galaxy S. W pewnym momencie po prostu producent, konkretnie przy wersji S dwadzieścia, postanowił zmienić oznaczenie tak, aby było ono zbieżne z rokiem wydania, czyli w przypadku S dwadzieścia została ona wydana w dwa tysiące dwudziestym roku i analogicznie S dwadzieścia jeden w dwudziestym pierwszym, S dwadzieścia cztery w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Notatniki również pojawiały się w różnych wariantach. Pojawiła się wersja Edge, pojawiła się wersja z plusem, pojawiła się wersja Light z plastikowymi pleckami. A no właśnie, omawiany dziś S dwadzieścia jeden posiada plastikowe plecki, co wzbudziło niemałe oburzenie wśród użytkowników, wśród fanów serii, ponieważ od kilku lat producent w swoich flagowych galaktykach przyzwyczaił nas do tego, że plecki są szklane. W S siedem oczywiście mamy do czynienia ze szkłem, z takim ładnym, perłowym, mieniącym się w świetle.
A S dwadzieścia jeden, no niby tandetny plastik, wielkie oburzenie. Ja mogę powiedzieć od siebie, że ten marketingowo nazwany przez Samsunga Glastic, czyli plastikowe szkło, brzmi to zabawnie, sprawdzał się całkiem nieźle, ja nie narzekam. Nim przejdziemy do nakładek i funkcji, które możemy znaleźć w tych telefonach, chciałbym wspomnieć jeszcze o czymś, o czym powinienem powiedzieć wcześniej. Wróćmy na chwilę do frontów, ale i nie tylko. Jak możecie zauważyć, w dwóch starszych telefonach mamy do czynienia z dużymi ramkami, dużym frontem i przyciskami funkcyjnymi dotykowymi, które są podświetlane. Między nimi znajduje się również przycisk. W przypadku Galaxy S siedem wbudowany w niego został czytnik linii papilarnych. W przypadku S dwadzieścia jeden mamy do czynienia z ekranem bezramkowym, a czytnik linii papilarnych został wbudowany w ekran. Bezramkowość została zapoczątkowana w linii Galaxy S od ósmej generacji. Wraz z dziesiątą czytnik linii papilarnych został umieszczony w ekranie. Poza tym, jeśli chodzi o przyciskologię, tutaj wielkiej rewolucji nie ma. Mamy przyciski głośności we wszystkich telefonach, przycisk włączania, wyłączania i współdzielony między Bixby, bądź też w jakiś tam sposób może zostać on zaprogramowany. Ok, no to przejdźmy do omówienia nakładek i funkcjonalności dzisiaj omawianych telefonów. Funkcjonalności bardzo pokrótce, bardzo skrótowo, ponieważ jest ich tyle, że można by o tym napisać grubą książkę i mówić godzinami. Jak możecie zauważyć, S siedem wylądował pod powerbankiem, ponieważ no, z tą baterią jest bardzo źle i myślę, że niestety będę musiał ją wymienić. Zacznijmy od nakładek. S jeden wyposażony jest w interfejs o nazwie TouchWiz. Zastosowano go również w autorskim systemie operacyjnym Samsunga, to jest Bada O S. Na ile jest to prawdą, ciężko mi powiedzieć, ponieważ tutaj widać bardzo dużo Androida w tym wszystkim. Z Bada O S nie miałem do czynienia, ale kto wie, może już niedługo. Muszę przyznać, że bardzo nie lubiłem starych Androidów, szczególnie tych, właściwie tylko tych poniżej wersji cztery. Wydawały mi się one takie bardzo nieprzyjemne w obsłudze, archaiczne i nie żałowałem tego, że w tamtych czasach korzystałem z klasycznych telefonów. A to dlatego, bo nie miałem do czynienia z Samsungami. Tutaj ta nakładka jest bardzo, bardzo przyjemna w obsłudze, taka No jeszcze to nie są te współczesne Androidy, ale już widać troszeczkę tą taką współczesną i bardzo wygodną formę. W S siedem mamy do czynienia z następcą interfejsu TouchWiz, to jest Samsung Experience. Wprowadził on między innymi takie bardzo ładne ikonki, bardzo one mi się podobały. Bardzo fajnie wy-, wyglądający zegar. Jak dla mnie wygląda to po prostu jak zwykły Android, tylko taki może podpudrowany. Pewnie miłośnicy Samsungów mnie zjedzą, ponieważ będą dopatrywali się tutaj całego mnóstwa różnego rodzaju bajerów. Bardzo fajnym elementem, ale nie pamiętam, czy wprowadzonym, e, w tej wersji Androida, to jest w wersji osiem, czy Samsung miał ten feature wcześniej. Można podzielić ekran na dwie aplikacje. Dwie aplikacje mogą wyświetlać się jednocześnie. S dwadzieścia jeden zastosowano interfejs One U I, który wprowadza między innymi rozbudowaną obsługę gestów i rozbudowane możliwości personalizacyjne, jeśli chodzi o kolorystykę systemu operacyjnego. Wraz z pojawieniem się tak zwanej dziury w wyświetlaczu pojawiła się możliwość ukrycia aparatu. Ja tego rozwiązania nie używam, ponieważ taka mała dziurka zupełnie mi nie przeszkadza, ale Samsung pozwolił ją ukryć. Jak już wspomniałem, Samsung wprowadza rozbudowane możliwości personalizacyjne. Możemy tutaj modyfikować paletę kolorów. Fajnym gadżetem jest też aplikacja, która pozwala na tworzenie własnych motywów ikon, motywów kolorystycznych. Możliwości, jakie oferują aparaty i aplikacje aparatów w S siedem i S dwadzieścia jeden są tak wielkie, że można by było na ten temat nakręcić przynajmniej godzinny filmik. Ja też przyznam się szczerze, ekspertem od fotografii nie jestem. Mogę wspomnieć jedynie, że oba telefony oferują chociażby nagrywanie w slow motion. S dwadzieścia jeden, jak i kilka wcześniejszych generacji oferowały już tryb nocny. S siedem tej możliwości jeszcze się nie dorobił. Do tego dochodzą różnego rodzaju naklejeczki, można doklejać buźki, można znaleźć jakąś twarz, naklejka będzie śpiewała, miauczała, wydawała różne dźwięki. W S dwadzieścia jeden Samsung poszedł troszeczkę dalej.
Udostępniono strefę A R, możliwość rysowania i umieszczania na obrazie. W S dwadzieścia jeden znajdziemy już takie zaczątki sztucznej inteligencji pozwalające usuwać bądź też mm, kopiować elementy obrazów. Podczas edycji można też te elementy usuwać. Spróbujmy coś usunąć. Gumka do usuwania to chyba tak, to będzie gdzieś tu. Spróbujmy usunąć. Tak, usuń. Działa to dyskusyjnie. Usunąłem wtyczkę od kabla H D M I. Więcej rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję znajdziemy w Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery. S dwadzieścia trzy również otrzymał aktualizację wprowadzającą więcej tego typu rozwiązań. Fajnym gadżetem, o którym chciałbym wspomnieć i bardzo użytecznym, który znajdziemy w Samsungu S dwadzieścia jeden i w kilku wcześniejszych modelach, jest Samsung DeX. Możemy uruchomić telefon w trybie DeX, właściwie uruchomić tryb DeX, co pozwala nam na korzystanie z telefonu tak jak z laptopa, komputera stacjonarnego. Mamy wówczas dostępny taki desktopowy pulpit. Funkcjonalność została wprowadzona w dwa tysiące siedemnastym roku i była na początku dostępna wyłącznie dla Samsungów z serii Note. Aby można było używać tego trybu, konieczne było skorzystanie ze specjalnej stacji dokującej. Obecnie wystarczy nam tak naprawdę kabel U S B C. Możemy pracować w trybie DeX bezpośrednio podłączając telefon do monitora lub też do komputera stacjonarnego poprzez aplikację Samsung DeX. Ja dla celów demonstracyjnych skorzystam z aplikacji Samsung DeX zainstalowanej na systemie Windows. Jak możecie zauważyć, telefon po podłączeniu kabla już się zorientował, że jest dostępna możliwość działania w tym trybie. I właśnie ją teraz uruchomimy. Jak widzicie, mamy tutaj dostępny pulpit, jak w normalnym komputerze. Możemy korzystać z aparatu, to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Możecie mieć na przykład na ekranie podgląd tego, co nagrywacie, jeśli macie umieszczony telefon wyżej i niekoniecznie możecie zobaczyć ekran wyświetlacza. Jak widzicie, mamy tutaj normalny, standardowy okienkowy interfejs.
Działa to całkiem fajnie i wydajnie. Nie narzekałem na wydajność tego rozwiązania. Działało to dosyć responsywnie, chociaż przyznaję, że z Dexa nie korzystałem zbyt wiele razy. No i to na tyle na ten temat. Teraz przejdziemy do ostatniego elementu, do ostatniego etapu, czyli do zdjęć. Czas pójść w teren i pstryknąć kilka fotek, aby zobaczyć, jak zmieniła się mobilna fotografia we flagowych Samsungach.
S pierwszej generacji bardzo pozytywnie zaskoczył mnie jakością zdjęć i wideo. Myślałem, że przepaść między nim a S siedem będzie znacznie większa. Muszę przyznać, że zdjęcia wykonywane tym telefonem są całkiem przyzwoite. Spodziewałem się... Myślę, że te zdjęcia nadają się już do domowego albumu. No i cóż, to tyle. Pominąłem na pewno wiele możliwości, które oferują te telefony. Na przykład S siedem ma kolorową diodę powiadomień. Oba te telefony, to jest S siedem i S dwadzieścia jeden, posiadają e, moduł N F C, którego nie znajdziemy w S pierwszej generacji. S dwadzieścia jeden ma e, ładowanie indukcyjne i ładowanie indukcyjne zwrotne. Można, można dzięki niemu naładować inne urządzenia, a także całą masę różnych innych rzeczy, chociażby łączność pięć G, et cetera. Jest tego bardzo dużo. No i cóż, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!